Moja mama całe życie robiła zdjęcia mi, moim siostrom. Co roku nas prowadziła do fotografa. No i tak zaczęła się moja przygoda z robieniem zdjęć.
No, wydaje mi się, że odziedziczyła to po mnie, ponieważ ja zawsze lubiłam robić zdjęcia.
Mama robi zdjęcia od kiedy pamiętam, w zasadzie jak byłem już małym bąblem w sumie, miałem z piętnaście lat, to zaczęła się uczyć. W sumie fajnie, no bo ma jakąś tam pasję, prawda?
Moim tematem zdjęć jest człowiek, przede wszystkim portret. E, cały czas się go uczę i uważam, że będę uczyć się go całe życie, jak zrobić dobry portret. E, więc staram się robić ludzi. Moja sytuacja jest specyficzna, ponieważ mam kochaną, prywatną fotomodelkę, moją siostrę.
Wszechświat mnie tak ukształtował, że e, zawsze byłam wykorzystywana, <laughs> więc ja już się przyzwyczaiłam po prostu.
Jak od Ani się dowiedziałam o tym wydarzeniu, więc stwierdziłam, że kogo mogę poprosić, tylko własną siostrę. Mówię, siostra, pomóż mi wziąć udział w tym wydarzeniu, będzie fajnie. No i spędziłyśmy trochę kilka godzin ze sobą i zrobiłyśmy dziewięć pięknych zdjęć, yy, nie, dziewięć kolorów, o, dziewięć kolorów, yy, czyli serię pięknych zdjęć, których zatytułowałam Zabawa kolorem z siostrą w ogrodzie.
Cieszyłam się, że moja szafa jest tak bogata w garderobę, którą mogłyśmy wykorzystać do zdjęć. Edyta tylko powiedziała kolor taki, ja już
Pomarańczowy mi się najlepiej podoba, bo jest w ogrodzie Ewuni i to jest moja córeczka.
coś tam we mnie jest, no coś tam, coś tam tkwiło od dzieciństwa, że no jakoś przed tym obiektywem czy przed kamerą po prostu nie zastanawiam się nad tym, jestem sobą.
Natomiast mama bardzo ambitnie podeszła tutaj do, do tematu i wszystkie kolory, jakie tutaj są pokazane, to do wszystkich e, wysłała swoją pracę, więc bardzo ambitnie podchodzi do tematu i bardzo mi się to podoba, no bo wiadomo, trzeba mieć jakieś hobby, tak?
Tutaj w zasadzie temat był wspólny, czyli dany kolor, a jak się przyjdziemy tutaj, to, to można zobaczyć, że każdy zrobił to na swój indywidualny sposób.
Zabawa z kolorami zaczęła się na początku wakacji. Jako organizatorka Wrocławskiej Loży Fotograficznej ogłosiłam zabawę, do której zaprosiłam wszystkich, wszystkie osoby uczestniczące w naszych działaniach. Kolory były ogłaszane w porządku takim, jak są w tęczy. Na początku była magenta, później czerwony, później pomarańczowy, żółty i tak dalej. I każdego tygodnia osoby, które chciały brać udział w zabawie, mogły wrzucać zdjęcia, w którym ten wybrany kolor był kolorem dominującym albo jakoś wyróżnionym. I w ten sposób na naszym koncie instagramowym przez całe wakacje nazbieraliśmy znaczną ilość zdjęć. I większość z tych zdjęć można oglądać dzisiaj tutaj w Tęczowa House, ale można te zdjęcia również oglądać na Instagramie. Nazwa profilu jest The Color Challenge.
Na Instagramie <laughs> wrzuciłem dwa, tu się pojawił jeden. W szafie jest dużo więcej.
Zadania wykonałem w całości. Tutaj można oglądać cztery moje prace w tej części głównej i trzy na tej wystawie na schodach.
Loża jest nieformalną grupą zrzeszającą miłośników fotografii oraz fanów fotografii. Nie wszyscy są fotografami, mamy w naszej grupie również modeli i różnych przyjaciół, którzy po prostu spędzają z nami czas. Celem naszego istnienia jest zapewnienie możliwości rozwoju osobom, które interesują się fotografią. Organizujemy plenery, organizujemy festiwale fotograficzne, organizujemy wystawy, które mają związek z plenerami, ale też czasami wyróżniamy fotografów w ten sposób, że organizujemy dla kogoś wystawę, kto uważamy, że robi naprawdę niesamowite zdjęcia. Najważniejszym jednak i najczęstszym przejawem naszej działalności są spotkania w każdą środę w pubie, który nazywa się Szklarnia. To jest pub przy ulicy Ofiar Oświęcimskich. W każdą środę o godzinie dziewiętnastej spotykamy się i słuchamy, jak zaproszony gość, fotograf albo model, opowiada o swojej pracy, opowiada o tym, co go inspiruje, w jaki sposób pracuje, w jaki sposób wybiera sobie tematy swojej pracy.
Można poznać po prostu i innych fotografów, i sposób ich pracy, i to, jak oni widzą świat, co po prostu innych napędza. Można z tego wziąć dla siebie.
Nie ma żadnych opłat za uczestniczenie, nie ma jakichś zapisów, nie, nie pobieramy danych osobowych, więc kto chce, może po prostu przyłączyć się do naszych działań.
Edytko, kocham Cię. Niech Ci to dalej sprawia frajdę. Jestem z Tobą. Zawsze jak będzie trzeba, to Ci pomogę.
Tak. Mamo, jestem z ciebie dumny. Dobrze, że to robisz, rób tak dalej.
Życzę jej wszystkiego najlepszego i żeby dalej realizowała tą swoją pasję, bo to jest dalszy ciąg mojej pasji.
I tak idziesz. Żebym cię złapała, jak, jak jest światło na ciebie, ale idziesz i jest tło, jest, są drzwi.